Panie Marku, jak wrażenie, jeżeli chodzi o Strzegomską Bazylikę? Unikatowość słyszana Państwa uchem?
To miejsce znałem, można powiedzieć, z widzenia. Pierwszy raz gram w Bazylice i jestem zachwycony. Próbowaliśmy te utwory w różnych wnętrzach i ten polor akustyczny, który tym dziełom dodała Strzegomska Bazylika, jest zupełnie nieprawdopodobny i grało się po prostu fantastycznie. Byliśmy uniesieni przez genius loci.
Absolutnie żadnych mikrofonów, żadnego sztucznego dodatkowego nagłośnienia, a akustyka wręcz porywała publiczność. Ja przyznam szczerze, miałem ciarki na plecach.
To jest, to właśnie była sztuka budowania tego typu wnętrz. W czasach, kiedy nie było mikrofonów, starano się o akustykę, o, o to, aby słowo było zrozumiałe mimo ogromnych, ogromnej przestrzeni do pokonania. I nie jest to, przyznam się, że nie jest to pierwszy kościół o takich walorach, który spotykam, ale tu jest rzeczywiście wyjątkowo, dlatego że bazylika jest po prostu ogromna.
Jakie instrumenty dzisiaj uczestniczyły wokalistom?
Towarzyszyły wokalistom instrumenty dawne, kopie dawnych instrumentów smyczkowych, skrzypiec, altówek, wiol da gamba i pozytyw. W oryginalnej wersji Caldary kompozytor przewidział jeszcze puzony. Właściwie Requiem Bibera również można wykonać z puzonami, ale była taka idea, aby, aby te utwory wykonać właśnie w tej, z tym, z tym takim bardzo skromnym i um, ascetycznym, można powiedzieć, akompaniamentem smyczkowym.
Czy wrócicie tu Państwo jeszcze do nas, do Strzegomia? Zagościcie Państwo na tej scenie w Bazylice Mniejszej?
Ja oczywiście jako y, fanatyk muzyki oratoryjnej i muzyki wokalnej bardzo bym sobie tego życzył, bo y, trudno wyobrazić sobie bardziej sprzyjające dla tego typu muzyki miejsce.
Znajdujemy się w obiekcie, który opisywany jest jako taki, który ma bardzo dobrą akustykę. Co znaczy bardzo dobra akustyka? Dobra akustyka oznacza taką, która pomaga realizować odpowiednią funkcję danego wnętrza. W tym przypadku, gdy mówimy o koncercie właśnie chóralnym, muzyki właśnie takiej klasycznej, na przykład organowej, jest to bardzo dobre wnętrze. Charakteryzuje się tym, że mamy długi czas pogłosu, zwłaszcza ten opisywany parametrem T trzydzieści, e, i pozwala nam to uzyskać dobre wymieszanie dźwięków wewnątrz tego pomieszczenia. Uzyskuje się to wielką, dużą ilością ław, które się znajdują w tym wnętrzu, które rozpraszają dźwięk. Sama konstrukcja ław powoduje, że one pochłaniają troszkę niskie częstotliwości. Nawet te już niedoskonałości, które obecnie te ławy mają, czyli te possychane deski, powoduje, że właśnie one wprowadzają pochłanianie dźwięku w zakresie niskich częstotliwości. W momencie, gdy wejdą tutaj wierni widzowie właśnie na różne przedsięwzięcia, przedstawienia, to zaczyna te, te, te ławki zaczynają pochłaniać bardzo dobrze w dość szerokim zakresie częstotliwościowym. Łącząc to z dużym rozproszeniem dźwięku uzyskiwanym dzięki właśnie różnym elementom wystroju wnętrza, jak na przykład tym kolumnom, uzyskuje się bardzo dobrą akustykę właśnie w funkcji takiej chóralnej czy muzyki organowej.
Proszę mi wybaczyć, ale zaczniemy trochę nietypowo. Powinienem się do pani zwracać dyrygent czy dyrygentka?
To jest w ogóle temat drażliwy bardzo, ponieważ niektórzy twierdzą, że dyrygent to jest trzecia płeć, taka pomiędzy, ponieważ y, rzeczywiście zdominowany zawód przez mężczyzn, y, ale jednak kobiety również, nie tylko w chóralistyce, ale w symfonice. Myślę, że to jest kwestia wyboru. Ja lubię dyrygentka.
Bardzo proszę, to kto rządzi na scenie, kto dzisiaj rządził na scenie, dyrygentka czy solista?
Myślę, że muzyka. Przede wszystkim muzyka i wspólny puls, wspólna koncepcja, wspólny pomysł na takiego ducha utworu, który wypracowujemy systematycznie w ciągu prób. I podczas koncertu jest ten jeden, jedyny moment, w którym musimy się wsłuchać w to, co jest w nas dzisiaj, w to, co nam daje publiczność i w to, co muzyka ym, niesie ze sobą i po prostu dać się ponieść temu.
Przede wszystkim gratuluję charyzmy. Widać było mnóstwo energii na tej scenie. Podejrzewam, że to wymaga też wiele przygotowań, ale jak sprawić, żeby te głosy tak pięknie zagrały, stały się takim jednym instrumentem, który perfekcyjnie wykonuje wszystkie utwory?
Przede wszystkim ważne jest, żeby to były dobre głosy. A rzeczywiście mamy taką, takie szczęście, że w chórze N F E mamy fantastycznych śpiewaków. I teraz zadaniem dyrygenta jest te głosy tak połączyć i wykorzystać tak potencjał, aby w właściwym momencie wykorzystać właściwą cechę danego głosu, danego muzyka czy danej sekcji. Czasami niektórzy porównują muzy- dyrygenta do roli kucharza, który ma do dyspozycji doskonałe składniki i teraz jego zadaniem jest w takich proporcjach i w takim składzie je połączyć, żeby potrawa wyszła wyśmienita. Więc być może dyrygent jest takim muzycznym kucharzem, a śpiewacy są po prostu doskonałymi em, częściami tej muzycznej potrawy i bez każdego, bez chociażby jednego z nich ta muzyczna potrawa już smakowałaby zupełnie inaczej, więc każdy z nich jest niezwykle istotny.
Publiczność zgromadzona dzisiaj w Bazylice Mniejszej przyjęła te smaki z wielkim entuzjazmem. A ja zapytam trochę inaczej. Jak Państwo przyjęliście tą publiczność, która dzisiaj oglądała Państwa koncert, słuchała tego koncertu, czerpała z niego to wszystko, co najlepsze?
Ja myślę, że to gdzieś do nas dotrze dopiero tak świadomie po chwili, natomiast energia, którą ja czułam z pozycji dyrygenta jednak stojącego tyłem do publiczności, była bardzo duża w chórze, a z doświadczenia wiem, że jeśli nie ma tej energii w publiczności, to chórowi trudno jest wskrzesić tak naprawdę energię między sobą, więc musiało być bardzo dobrze na publiczności. Zaskoczyło nas troszeczkę, że po pierwszych utworach nie było oklasków i nie wiedzieliśmy, czy to jest taki zwyczaj festiwalu, ale potem, kiedy oklaski się pojawiły, to doszłam do wniosku, że być może napięcie wśród publiczności było tak, tak duże, że nie chcieli słuchacze przerywać tego napięcia oklaskami, co było piękne i wzruszające dla mnie, bo myślę sobie, że to wynika z pewnego, z pewnej tęsknoty za muzyką taką na żywo odbieraną.
Festiwal Strzegom A Cappella stał się rzeczywistością. Jak wrażenia?
Bardzo cieszę się, że wreszcie ten festiwal zaistniał tutaj w Strzegomiu. Do tej pory, kiedy słuchaliśmy koncertów organizowanych tutaj w Bazylice, była to część festiwalów, które rozgrywały się gdzieś tutaj w okolicy. Przypomnę, że mieliśmy tutaj już wspaniałe koncerty w ramach festiwalu Bachowskiego, w ramach festiwalu muzyki dawnej w maju, również związanego ze Świdnicą. Mieliśmy także w zeszłym roku w Wratislavii Cantans. Jeden z koncertów odbył się właśnie tutaj. Niemniej jednak no, marzyliśmy cały czas o, o tym, aby mieć swoją własną imprezę, która będzie się rozgrywała tutaj w Strzegomiu, która ze Strzegomiem będzie związana i która będzie promowała też nasze miasto jako y, miejsce, gdzie każdy meloman będzie mógł spędzić czas słuchając koncertów, będzie mógł zaplanować swoje, swoje podróże po Dolnym Śląsku, tak aby ten ostatni weekend sierpnia właśnie spędzić tutaj w tym miejscu, przychodząc do Bazyliki i słuchając tych koncertów, które właśnie odbywać się będą w ramach festiwalu Strzegom A Cappella.
W tym roku polskie zespoły. Czy w przyszłym roku możemy liczyć na zagraniczny skład?
Tak, zagraniczny skład był planowany już na początku roku na, ten, na tę pierwszą edycję festiwalu, natomiast no, COVID pokrzyżował nam bardzo mocno plany. Musieliśmy przeorganizować cały terminarz przyjazdów zespołów, także skład zespołów, które występowały na, na, miały wystąpić na tym festiwalu w tej pierwszej edycji. I no, efekt jest taki, że w związku z pandemią przyjechały w tym roku na festiwal tylko polskie zespoły, ale plan jest cały czas ambitny. W przyszłym roku zamierzamy gościć zespół z Niemiec i z, z Belgii. W dalszej perspektywie, także w trzeciej edycji zawita do nas także zespół z Wielkiej Brytanii i zespół z Danii. Mam nadzieję, że wszyscy melomani, nie tylko strzegomscy, ale ci, którzy z całej Polski przyjadą do nas na te, na te koncerty, bo wiem, że była dzisiaj tutaj publiczność również z Poznania, z Krakowa, z Lubina, także jak gdyby krąg odbiorców tej muzyki jest bardzo szeroki i mam nadzieję, że ci, którzy przyjadą właśnie do Strzegomia, będą na pewno usatysfakcjonowani tym, co usłyszą, bo w tym roku występuje czołówka polskich zespołów grających muzykę klasyczną, a w następnych edycjach spodziewamy się i będziemy na pewno nad tym mocno pracować, aby przyjechały do Strzegomia zespoły, najlepsze zespoły z Europy, które grają ten typ muzyki.
Powstaje nowa marka Strzegom A Cappella. Czy będzie jakieś hasło przewodnie do tej marki?
Sama nazwa festiwalu Strzegom A Cappella jest już hasłem marketingowym. Zresztą podeszliśmy też w taki marketingowy sposób do promocji festiwalu, wywołując pewien taki niepokój i zaciekawienie, ponieważ w pierwszym rzucie pojawiło się tylko samo logo festiwalu i nazwa festiwalu. Nikt jeszcze nie wiedział, co to w ogóle będzie, więc pobudziliśmy ten jakby to zainteresowanie, ten smak wszystkich ludzi, którzy śledzą wydarzenia artystyczne i kulturalne. A dopiero potem wyjaśniliśmy, jak będzie wyglądał festiwal i na czym będzie polegał. Także ja myślę, że też marketingowo rozegraliśmy to dosyć dobrze i sprawnie. No i będziemy tę markę na pewno budować przez następne lata. No a samo logo festiwalu to powtórzony, powtórzone sklepienie, pod którym występują zespoły, bo jest to powtórzone jak gdyby grafika ze sklepienia na przecięciu nawy głównej i, i transeptu naszej właśnie Bazyliki Strzegomskiej.
Wczoraj festiwal bachowski, a dzisiaj widzimy się w Strzegomiu. Jak wrażenia?
Strzegomska Bazylika jest absolutnie zachwycająca. To, to jest, to jest zabytek nieprawdopodobnie piękny, nieprawdopodobnie proporcjonalny i przede wszystkim ma bardzo, bardzo przyjemną akustykę. To jest, to jest tak, że tego rodzaju duże gotyckie świątynie bardzo często sprawiają sporo kłopotów wykonawcom, ponieważ dźwięk szaleje po, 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 po tych wszystkich łukach w sposób nie zawsze kontrolowany. Natomiast tutaj w Strzegomiu jest wyjątkowo, naprawdę wyjątkowo dobrze. Muzycy mają wyjątkowy komfort i, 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 i właściwie wszyscy, wszyscy wyjeżdżają stąd zachwyceni.
Maestro, czy to jest standard, że takich festiwali muzyki wokalnej nie nagłaśnia się w dodatkowy sposób, tylko w sposób naturalny, tak jakby ten głos rozchodzi się po obiekcie, po tej przestrzeni, w której państwo koncertujecie?
Tak, generalnie w muzyce klasycznej praktykuje się wykonania akustyczne, czyli, czyli mówiąc krótko, nagłaśnianie muzyki klasycznej jest traktowane jako tandeta, jako no, obciach.
Czy są jakieś części wspólne między festiwalem bachowskim a festiwalem muzyki wokalnej Strzegom A Cappella?
Trzeba powiedzieć, że Strzegom miał tę odwagę, żeby, żeby po okresie współpracy z Festiwalem Bachowskim w Świdnicy usamodzielnić się i, i, i po prostu uwierzyć w piękno, potencjał, siłę tego miejsca, ludzi, sytuacji.
Zadam standardowe pytanie, którym zadaję, które zadaję właściwie wszystkim artystom, którzy tutaj pojawiają się. Czy to będzie zaczyn do tego, żeby tu wrócić?
To jest samo przez się zrozumiałe.
Przestrzeń Bazyliki Strzegomskie Sacrum stało się nową przestrzenią dla występów artystycznych. To fakt.
Zdecydowanie tak. To pierwsza edycja e, dla nas zaskakująca. Pod względem na pewno wiedzieliśmy, że tu jest genialna akustyka, że to wspaniała, piękna przestrzeń, ale nie wiedzieliśmy chyba do końca, że aż tak. E, tak naprawdę genialne miejsce do prezentacji takich utworów muzycznych, jak tutaj przygotował dyrektor artystyczny Jan Tomasz Adamus. E, no i po drugie zaskoczeni jesteśmy frekwencją. Genialna frekwencja. Już pierwszy koncert otwarcia ponad dwieście osób.
E, Wczoraj też na pewno grubo trzysta, myślę, że dzisiaj jeszcze nawet, jeszcze nawet może więcej. E, Jesteśmy zaskoczeni tym bardziej, że w reżimie sanitarnym, e, z, z odkażaniem rąk, z, z pomiarem temperatury, więc wszystko super bezpiecznie. Mamy nadzieję, że tak, tak zostanie. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku już bez takich komplikacji jak w tym roku. No ale genialna edycja, jesteśmy naprawdę przeszczęśliwi i, i, i mamy nadzieję, że to będzie stały punkt programu na, na mapie też na, w kalendarium strzegomskich wydarzeń kulturalnych.
Teraz już na zimno, po wszystkim. Jak układała się ta współpraca między artystami, między organizatorami, na tym właśnie styku takim chyba najważniejszym, kiedy widzowie widzą ten finał?
Absolutnie genialnie. Tak naprawdę od pierwszego spotkania y, powstała ta tak zwana chemia y, między nami. Oczywiście to wszystko nie mogłoby się odbyć ani bez wsparcia pana burmistrza, ani bez wsparcia Strzegomskiego Centrum Kultury, przede wszystkim z dyrektorem Krzysztofem Kalinowskim na czele i z jego genialną ekipą, wspaniałymi technikami, e, świetnymi ludźmi, którzy zajmowali się i garderobami, i, i całym otoczeniem sceny, e, i, i kwiatami, i cateringiem, i wszystkim, wszystkim. Naprawdę organizacja na wspaniałym światowym poziomie i mamy nadzieję, że to będzie po prostu światowy festiwal w centrum Strzegomia.
To jeszcze na koniec, czy było coś, co budziło wątpliwości w trakcie organizacji, przed jeszcze tymi koncertami?
Baliśmy się tak naprawdę frekwencji chyba, bo żyjemy w, jak to zwykle mówimy, w, w bardzo dziwnych czasach i zastanawialiśmy się, czy faktycznie publiczność się nie przerazi, no ale przeszło to nasze najśmielsze oczekiwania, za to serdecznie bardzo dziękujemy wszystkim, którzy z, zjawili się. Też bardzo fajna ilość osób y, oglądających streaming w internecie, więc wszyscy ci, którzy nie mogli przyjść, nie mogli przyjechać do, do Strzegomia, śledzili też wydarzenia na, na łamach internetu, na falach internetu i, i oglądali tą, tą transmisję w internecie, za co też bardzo dziękujemy. No mamy nadzieję, że w przyszłym roku już, tak jak wspomniałem, bez reżimu sanitarnego Bazylika Mniejsza w Strzegomiu będzie pękać w szwach.